Dzień dobry Słoneczka, z tej strony ciotka Irse. Witam Was na moim i samca Alfa kanale. W szybkim przeglądzie, słuchajcie, już za chwilę, za momencik będziemy mieć oficjalny zwiastun rozgrywki. No i nie wiem jak Wy, ale ja się jaram.
In the picturesque neighborhood of Hopewell Hills, we find the Michelsons. A recent addition to the family has instigated an unexpected and uninvited guest, the doting grandparent.
So so.
Tonight, we'll use this temporary stay to explore the family dynamic, the milestones that define one's life, the personalities that can connect us or push us apart, and how all of it is simply a matter of perspective. Let's first examine the married couple's reaction to Celeste's father's unannounced arrival. Fortunately, their family dynamic is set to close. As if hand-picked for them, this relationship setting, if you will, has stood the test of time, thanks to the social compatibilities they share. Throw in the many milestones they've achieved together, the joy they have for Orion joining the family, and they seem to be genuinely embracing Sebastian's help in growing their family together.
So so.
Sebastian is very protective of his daughter, which is why he's even more critical of Christopher. There's nothing wrong with Christopher, per se. He and Sebastian just have different interests and ways of expressing themselves. Sebastian has lived a long, fulfilling life. The dude's old. That's what I'm saying. But he still has much to learn, especially when it comes to the man who makes his daughter happy.
Fruity. Shabadoo.
Orion's recent arrival has sent the family dynamics into a tailspin, causing everyone to adjust. But she's a baby. She's got better things to do.
Nubu.
After all, an infant's world is full of firsts, and there are other firsts yet to come. Atlas, the once king of the castle, how he misses the days when he had his parents wrapped around his little finger. Fortunately, he has always had a great relationship with his Grandpa Sebastian. These two troublemakers might as well be the same person. And as far as Atlas is concerned, this old jokester has come to play with him, not the enemy. The family dynamic is not something easily defined. But growing together through all of life's many surprises means understanding everyone has a different point of view.
Słuchajcie, no powiem Wam, dzieje się, oj dzieje się. Bardzo chcieliśmy mieć system wspomnień i z tego co widzę to tak, dostaniemy to w końcu, słuchajcie, tak musieliśmy na to troszeczkę poczekać, ale jednak jest. Jest również system jakby między członkami rodziny, czy mają jakiś związek bardziej bliski, bardziej skomplikowany. Również te wszystkie lubię, nie lubię zaczynają mieć większy sens, ponieważ będzie to też wpływało jak najbardziej na relacje i na związek. Bo nie oszukujmy się, jeżeli dwie osoby lubią ogrodnictwo, to troszeczkę łatwiej się dogadają niż na przykład jedna osoba, która lubi sport, a druga go nie cierpi. Co zresztą widać, no dla mnie fantastycznie, brakowało tego w Simsach i mam nadzieję, że będzie tego więcej. Jeżeli chodzi o zawartość, no to z kasu widzę, że kas będzie dość bogaty. No i oczywiście też będzie bardzo bogaty, no cóż, sam build. No ja jestem bardzo ciekawa, widzę nowe krzesła, nowe okna, nowe tapety, dużo różnych elementów. Ale najbardziej jestem właśnie zainteresowana tymi relacjami w rodzinie. Jak to naprawdę będzie wyglądało, jak to będzie przede wszystkim działało. Bo nie oszukujmy się, bugi są nieodłączną częścią Simsów. No i no cóż, o właśnie, dwóch panów nie za bardzo ze sobą przepada, bo jakby nie patrzeć, nie są kompatybilni. Ej, to jest fantastyczne i to jest naprawdę niesamowite. Jak dla mnie super. Również te wspomnienia dobre, złe, no to też było potrzebne. To nada charakteru na pewno Simom. No i powiem Wam, że jestem bardzo, bardzo, już nie mogę się doczekać, żeby położyć łapki na nowym dodatku oraz przede wszystkim nowym mieście. Miasto widzieliśmy dość krótko, ale zapowiada się fajnie. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie. No i wreszcie tak, niemowlaki, no niemowlaki. Fantastycznie, takie małe ziemniaki będą nam chodziły po simowych domkach. Też fajnie, bardzo fajnie. Też będą wspomnienia typu właśnie pierwszy krok, wyprostowanie, czy jak w przypadku trochę starszego sima dziecka wyrwanie zęba. Ej, to jest naprawdę bardzo, bardzo spoko. Ja też chętnie zobaczę, czy da się na przykład zrobić wycieczkę rowerową. No bo jakby nie patrzeć, rowery hipotetycznie są dopiero w uniwersytecie. Tutaj jest rower dla małego dziecka, więc no, zobaczymy. Może to będzie taka kompatybilność dodatków, jak w przypadku wilkołaków, wampirów i, no cóż, zestawu z czarodziejami. Ja czekam już jeszcze trochę do, cóż, musimy poczekać, ale jakby co, do 27 kwietnia można kupować i dostać dodatkową zawartość. No nic. Trzymajcie się w takim razie, buziaki i pa pa!